No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w wirtualnej rzeczywistości, panie i panowie. No tak, Minecraft to też jakaś wirtualna rzeczywistość, ale dzisiaj na tej mapeczce będziemy testować wirtualną rzeczywistość, taką bardziej minecraftową oczywiście, ale słuchajcie, no mimo wszystko mogą być na tej mapie poruszane bardzo ciekawe tematy, więc powinno być interesująco. Tym bardziej, że mapeczka jest przez was naprawdę dobrze oceniana i wybrałem ją właśnie na tej podstawie. No nic, słuchajcie, zobaczymy, obejrzymy, pogramy. Ale zanim zaczniemy odcinek, chciałbym wam przypomnieć o konkursie na minecraftowe poradniki, który trwa do niedzieli, więc macie już troszkę mało czasu, a myślę, że naprawdę warto spróbować, bo konkurs jest bardzo, bardzo prosty, a te książeczki no są po prostu śliczne. Um, wybierzemy trzech zwycięzców, każdy z nich dostanie po dwie książki, czyli podręcznik podboju oceanu oraz Minecraft mapę i dodatkowo kolekcję poszukiwacza przygód. Więc jeśli chcecie wziąć udział, szczegóły znajdziecie w opisie, a tymczasem lecimy z kolejną mapeczką pod tytułem Zalogowany. E, przepraszam was za przestery, które były w poprzednim odcinku, teraz się to już nie pojawi. E, nie wiem dlaczego tak było, mikrofon był chyba e, za bardzo podgłoszony. No dobra, Chris. Już wstałeś? Mark kazał ci to przekazać. Żetony do kasyna. Nie mogę się doczekać, aż się zaloguję. Może dzisiaj będę miał więcej szczęścia. Naprawdę będę grać w kasynie? W tej wirtualnej rzeczywistości? Przecież to kompletnie mija się z celem, nie? Przecież wirtualną rzeczywistość można tak zaprogramować, żeby kasyna... No dobra, kasyna i tak wygrywają zawsze, więc... Ach, nie grajcie, słuchajcie, hazard to straszna rzecz. Nie doświadczyłem tego na szczęście, ale powinniście wiedzieć, że kasyna i tak zawsze wygrywają, zawsze przynoszą dochód, więc... No tak, zawsze jakiś hajsik może nam uciec. Mm, profesor? Witaj, przyszedłeś się zalogować. No tak. Zanim to zrobisz, nazbieraj trochę węgla w kopalni, jest mi potrzebny. Zbierz piętnaście węgla za pomocą kilofa od profesora i wrzuć do skrzyni. Naprawdę? To my żyjemy w czasach wirtualnej rzeczywistości i mam kopać węgiel? Coś tu nie gra. Coś tu nie gra, panie profesorze. Brakuje do maszyny węgla. Wyobraźcie sobie maszynę wirtualnej rzeczywistości na węgiel. No to musi być niezłe. W Polsce takie realia mogłyby być, bo w sumie mamy dużo węgla, ale pewnie mielibyśmy problem, że zanieczyszczamy środowisko. A, proszę bardzo. No dobra, słuchajcie, mam iść kopać węgiel. Kopalnia, bardzo dobrze. Dzień dobry. Mamy w takim razie węgiel. Jest węgiel, okej, ale mają skład węgla. Tutaj im się kończy z tego, co widzę. Siu. O nie, nie wziąłem wagonika, jak ja teraz wezmę ze sobą piętnaście węgla. A nie, to Minecraft, no tak. Więc możemy kopać.
Nasz Steve, słuchajcie, i tak jest herosem. Oj, wagonik odjechał. Nasz Steve jest herosem, ponieważ jest w stanie unieść jedną dwunastą? Jedną szóstą? Masy piramidy Cheopsa? Coś takiego? Czy już może w ogóle ją unieść? Nie pamiętam. Pewnie nie wiecie, o czym mówię. Mm, znaczy, na pewno większość z was wie, ponieważ pewnie oglądała film. Ale kiedyś ogólnie e, liczyłem, ile tak naprawdę Steve może unieść, ponieważ no jeden blok złota waży chyba dziewiętnaście ton. Metr na metr na metr. Więc y, jeśli byśmy tak załadowali pod samą szyję takiego Steve'a, no to troszeczkę by ważył, prawda? Mm, e, możecie sobie wygooglować ten film. Mm, e, jak silny jest Steve. No tak, dopóki nie będzie jakiegoś cięższego przedmiotu w Minecrafcie, no to nie będzie kolejnej części. A chyba takiego przedmiotu nie ma. Dobra, więc tak. piętnaście, proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk. A, o, otworzyło się. Czy to jest maszyna do wirtualnej rzeczywistości? Rozpoczynam procedurę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mapa autorstwa Stingray. Kurczę, tylko tyle mi się mieści. Zalogowany. Ło. Okej. No dobra, słuchajcie, jesteśmy. Całkiem ładna ta wirtualna rzeczywistość, co? Całkiem słoneczna. Całkiem kolorowa. O. O, nawet bardzo kolorowa, zobaczcie. Okej. Okay. Błąd Matrixa, patrzcie, nie ma łóżka, nie ma połowy łóżka, tu nie ma tekstury. Jest niemożliwe, tu też nie ma tekstury, patrzcie, jak znika. No, ta wirtualna rzeczywistość chyba na jakimś słabym serwerku chodzi. Dom jest pusty, wygląda na to, że moja rodzina nie jest zalogowana. Idź do kasyna i wygraj pieniądze. No super, kurczę, ja wolałbym coś innego robić w tej wirtualnej rzeczywistości. Ej, gdybym ja się znalazł w takiej wirtualnej rzeczywistości i byłyby save'y, że zapisuję w tym momencie mój, moje życie, mm, no to nie wiem, no kurczę, robiłbym naj, najdziwniejsze wariactwa, jakie tylko przyjdą mi do głowy. Tak, to musiałoby być naprawdę ciekawe. Okej. Idź do kasyna i wygraj hajs. A gdzie to kasyno jest? E, słuchajcie, mm, dzisiaj ogólnie Minecraft na krawędzi miał się pojawić, ale pojawił się duży problem. Wyloguj. E, pojawił się duży problem, ponieważ mamy mały problem z Netherem. No, mały, duży problem. E, dzisiaj to będzie naprawione, bo dzisiaj będziemy nad tym pracować, e, ale ogólnie też e, jeszcze przed publikacją chciałem przetestować mapeczkę i bardzo dobrze, że to zrobiłem, ponieważ e, z Netherem rzeczywiście był błąd, e, ale teraz są naprawdę bardzo fajne zmiany na mapeczce, ponieważ, wow, tam też jakiś błąd Matrixa, patrzcie. E, są bardzo fajne zmiany, ponieważ mamy na przykład zaprogramowany portal na teleportację pomiędzy wymiarami. Dokładnie. Jak to działa? No jak wiecie, pewnie jest tylko, jak zapewne graliście w ma mapeczkę, no to wiecie, że możecie korzystać tylko z jednego portalu na mapie.
Eee, dokładnie tak. I nie możecie zbudować swojego, ponieważ wywali was gdzieś w ogóle poza mapę. No i ogólnie zrobiliśmy komendę, która teleportuje nas przez wymiary. Tak, jest to bardzo fajna komenda. Może nawet zrobię też poradnik na wszechstronnej serii o tym. Um, no bo wyobraźcie sobie, że teraz wpisuję komendę i teleportuję się na przykład do kresu na koordynaty, nie wiem, tysiąc, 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 sto, tysiąc, tak? I, i nagle z tego miejsca mogę to zrobić. E, kasyno, centrum. Centrum? Nie mogę iść do centrum. Dobra, idziemy do kasyna. Okej, stylowo. Zaplecze. Nie idziemy do zaplecza. Tu jest wyjście. Dzień dobry, panowie. Panowie, rozumiem, chcą przepieprzyć swój hajs. E, jednoręki bandyta. Zanim klikniesz, przełóż wszystkie itemy do skrzyni oprócz jednego żetonu. Okej, ciekawe jak to będzie wyglądać. Oho. Jednoręki bandyta. Czy jednoręki bandyta to jest, no właśnie, losowanie, słuchajcie. Jednoręki bandyta. Różana czerwień. Mleczowa żółć, mączka kostna, kaktusowa zieleń, okej. Czyli rozumiem, że to będzie dropić, tak? Z tego. O! Witaj, przyszedłeś zagrać w jednorękiego bandytę? Jak tak, to pamiętaj, że tylko dwa itemki o tym samym kolorze wygrywają. Reszta przegrywa. Jeżeli będziesz chciał zagrać jeszcze raz, wyjdź i wejdź tutaj. Pamiętaj, jedyne co powinieneś tutaj wziąć to jeden żeton, ponieważ przy każdej grze resetuje się ekwipunek. Powodzenia, dziękuję bardzo. Czyli wygrałem. Patrzcie, bo mamy dwa zielone barwniki. Okej. <laughs> Haha. Um, kaktusowa zieleń. Pięć mamy. No spoczko, słuchajcie. E, I te lazury to ja chyba mogę wywalić, bo co ja z tym zrobię? E, dobra, włożę tutaj do tej skrzynki. Zobaczymy, czy będzie tutaj ten przedmiot. Jednoręki bandyta. E, powrót. Ha, panowie, wygrałem! Teraz nie wygrałem. Widzicie? Nie wygrałem. Kurczę, nie wygrałem. No dobra, gramy jeszcze raz. Aha. Ej, patrzcie na to. Nie zresetowały się te przedmioty, widzicie, które tu leżały? I teraz mogę sobie zrobić parę. Mam, zobaczcie, mączkę kostną. Czy to zadziała? Zadziała. Dobra, nie będziemy psuć mapeczki w ten sposób, słuchajcie. Wow! Za to powinno być więcej hajsu, słuchajcie. Mam trójkę. Kaktusowa zieleń. Nic nie dostanę, dostanę tylko za dwa. <laughs> Haha. Ha? Nie działa, patrzcie. O, jest, dobra, okej. Pięć. No mogło być więcej, no mogło być więcej. Czerwony, o właśnie, ile dostanę za czerwony? Ale mam farta, kurde, powinienem pójść grać. Ha! Mi się wydaje, że to jest jakiś eksperyment, słuchajcie, społeczny. Oni mi tutaj każą, każą grać w kasyno.
I później jakieś zaburzenia mi wykryją pewnie, że, że, że od hazardu i to wszystko przez wirtualną rzeczywistość. Każda gra wygrywa, patrzcie. A jak to działa w ogóle? No jest to losowe. Jest to losowe, zobaczcie, bo, bo, bo rzeczywiście te dispensery po prostu losują na przedmioty. Pyk. Haha. Nie wygrałem tym razem. Powrót. Jeszcze raz. Pyk, pyk i pyk. I pyk. Teraz też nie wygrałem. Ahaha. No nic, słuchajcie. No właśnie, tak czasami bywa. Zabieram te itemki, głowę tego typka też. Pyk, mam tak czy inaczej ponad tak, więc jestem zadowolony. Eee, wyjście. Aha. Nic nie widzę. O, jestem. Ale dziwne. Centrum. Idziemy do centrum? Nie. Słuchajcie, spróbujmy się wylogować. Teraz, kiedy mam gotówkę, mogę wrócić do rzeczywistości. A co mi to da? Przecież ta, ta gotówka jest z wirtualnej rzeczywistości, prawda? Prawda? Mam nadzieję, że tak. Hmm. Czy ja się wróciłem? Co się stało? Dlaczego wróciłem do mojego domu? Czyżby w systemie pojawił się błąd? Muszę spróbować teleportować się gdzieś indziej. O, żeż ty, słuchajcie, to byłoby straszne, co? Wchodzicie do wirtualnej rzeczywistości, nie możecie z niej wyjść. Teleportory nie działają, pozostało mi tylko znaleźć wyłącznik awaryjny. Musi być gdzieś na działce. Haha, słuchajcie, mapeczka się rozkręca. Co się tutaj wydarzyło? Musi być gdzieś na działce? A, czyli tam blisko mojego domu, tak? I tutaj będzie, zobaczcie, wyłącznik awaryjny. Co jest grane? Gdzie on jest? No, co jest grane? Gdzie on może być? Nie, w studni też nie. Słuchajcie, jak tu przechodzę, otwiera się jakiś tłok. Ale nie mam pojęcia skąd. O, patrzcie, łóżka się naprawiły. Matrix się naprawia nam powoli tutaj. Tu byłem w tych, w tych, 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 tych kałużach. Gdzieś na dzia- O! Nie masz uprawnień, aby zresetować system. Jesteś intruzem. Przekierowywujemy cię do labiryntu. Co? Nie, nie! Według prawa każdy intruz ma szansę się wydostać. Zdobądź diamenty. Co? Co to za system, który banuje użytkownika, usera? Przecież to niemożliwe. Diamenty. <gasps> What? Co jest grane? Widzieliście to? Ten diaks mi zaczął uciekać, słuchajcie. Jak to możliwe? To jakiś niewidzialny mobek musiał chyba być. Ha! Okej.
Złap trzy diamenty i wrzuć do skrzyni. Jakie mega. Czekajcie, no mapeczka naprawdę bardzo fajnie się rozkręca z tego co widzę. Ale nie widzę tutaj diaksów, chociaż to jest jeszcze bardziej problematyczne, ponieważ te diaksy nam uciekają. <laughs> Haha, one mogą być w różnych miejscach. I tam, gdzie ja już byłem, tam może się pojawić za chwilę znowu. Aha. Kto ma te diaksy? Dawać mi je tu. A, widzę cię! Widzę cię! Widzę cię! Co jest? To są lisy chyba. Tak. To są chyba niewidzialne lisy. No poważnie? <laughs> Dobra, gdzie mnie jeszcze nie było? Tutaj mnie chyba nie było, chociaż nie. W tej części już chyba byłem. Eee, wydaje mi się, że obszedłem już cały, tylko że te liski mi po prostu uciekają tutaj. Tak mi się wydaje, że to są lisy. Koty? Lisy są bardzo szybkie. A to tempo wygląda naprawdę na takie lisie tempo. Lisie szybkie tempo. Trzy diaksy. A, mam cię! Dobra, słuchajcie, mam trzy diaksy, elegancko. Um, no i pewnie zaraz czeka na nas kolejne zadanie od GLaDOS. Ha, no tak, słuchajcie. GLaDOS, portal, pyk, proszę bardzo. Znalazłem! Witaj w moim mózgu, to właśnie tutaj trafiają wszyscy intruzi. Może i jest to centrum, ale mimo wszystko nadal jest w wirtualnej rzeczywistości, więc gdzieś musi być też wyłącznik, ale bardziej skomplikowany. Rozwiąż zagadkę, uzupełniając drogę z czerwonego proszku, od pochodni do końca, szukając przedmiotów i craftując itemki. Mhm, to bardziej wygląda jak mini domek. Mogę to psuć? Nie, niż, niż, niż jakiś tutaj mózg. Okej. Więc muszę znaleźć czerwony proszek. Mm, tak, bo nie mam żadnego czerwonego proszku i uzupełnić tutaj tę drogę, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. Czyli sześć czerwonych proszków muszę, muszę, słuchajcie, znaleźć. E, nie wiem, co to jest za bloczek ten tutaj, co on robi. Bo ja tam nie dam rady wskoczyć. A tutaj, okej. E, szukając przedmiotów i wkraftując itemki. Mm, ale ja nic nie mogę popsuć. To jest najciekawsze. Gdzie teraz? No nie gadajcie, że ja mam tą lawą wpłynąć. Ja zginę, prawda? Zginę, dobra. Kurczę, myślałem, że mam jakieś fire protection, ale po prostu mogłem to zrobić w menu, sprawdzić to. O, ho, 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 ho. No serio? Autorze mapy? Dlaczego? Dlaczego mi to zrobiłeś? Patrzcie, gdzie ja jestem. No właśnie, słuchajcie. Pamiętajcie o tym, żeby robić spawn pointy, bo później mamy takie jazdy na mapeczce. A nikt nie chce tego oglądać naprawdę tutaj, takich kulis tworzenia map. Oho, no właśnie. No i co? No i w takim przypadku, słuchajcie, trzeba po prostu przebić się przez ścianę. No nie ma opcji, a byliśmy tutaj. O kurczę, no szczerze mówiąc, myślałem, że tutaj jakieś spawn pointy są. Okej, dobra, game mode dwa. Lecimy dalej.
Oho, skrzyneczka z czerwonym proszkiem, ale powiem wam, że, mm, że nie do końca wiem, co tutaj należy zrobić, ponieważ... Okej, ponieważ myk jest, słuchajcie, taki, że na razie tylko na tym drzewku znalazłem jakąś skrzyneczkę, ale nie mogę się dostać w żaden sposób na ten parkour tutaj. Patrzcie, o tutaj. Coś powinienem położyć na pewno na tym bloku e, emeralda, a, ale nic nie mogę znaleźć. Mm, tutaj zobaczcie, przeorałem, sprawdziłem całą tą lawę. Tutaj nic nie ma. Nic tu nie widzę naprawdę, więc... Więc ja się zastanawiam, co tutaj należy zrobić. No wiecie co? Ja się zastanawiam, czy ja nie popsułem tego czerwonego proszku tutaj. Bo zobaczcie, na tym netherracku kompletnie go nie widać, a tutaj idzie czerwony proszek, tutaj idzie czerwony proszek, tutaj i tutaj. I tutaj też. Może to coś zrobi? Nie, to musi coś zrobić. Game mode... Y, survival, nie, e, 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 Game mode adventure. O! Patrzcie, co mam. Bloczek magmy, który mogę postawić na bloku emeraldu. Dokładnie tak, więc słuchajcie, jak budujecie jakąś mapeczkę, to postarajcie się, żeby wszystko było jasne, czytelne i widoczne, ponieważ e, wielu z graczy waszej mapy po prostu nie ukończy. Pyk, pyk, pyk. Ale łatwy parkour. A, i po co, Roxu, to mówiłeś? O, jak to robi parkury na Soul Sandzie i... i magma bloku. Toż to niedorzeczne. Aj! Okej. Tu już będzie spokojnie, ponieważ zobaczcie, mamy <laughs> Netherbricka. Okej. Oho, sto osiemdziesiąt. Nie no, pierwszy, no, za pierwszym razem mi się to nie uda. No nie, Jezus, parkury głupie. Ach. Co tu się stało? Widzieliście to? No Boże święty. O, dobra. Teraz nie mogę popsuć. sto osiemdziesiąt, tak? Tyle razy już sto osiemdziesiąt robiłem. A, i co dalej jest? No dalej już jest prosta, zobaczcie. Tam jest tylko przycisk, który trzeba... W... Czekajcie. A, nie dosięgnę, kurczę, już myślałem. No, powiem wam, że zaczyna mnie to irytować.
Trzy minutki se skaczę już tak, pięknie, elegancko, ładnie. Ej, powiem wam, nie chce mi się, nie? Naprawdę mi się nie chce tego przechodzić. Wiecie co? Ja, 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 nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma opcji. O, wpisałem Game Mode jeden zadziałało, bo jestem na Minecrafcie jeden dwanaście. Jak dobrze, że to działa. Ej, Game Mode Survival. Co na nas teraz czeka? Przepraszam bardzo. Pyk. Okej. Patyk. O, ja wiem, co ja muszę skraftować. Tylko że ja potrzebuję crafting table. Prawda? A nie, czekajcie. Nie no, ja potrzebuję crafting table przecież do tego. Ej, patrzcie, jakiegoś buga znalazłem. Zobaczcie, jestem na adventure, a mogę to niby zniszczyć, ale się nie psuje. No. Ale magia. To też mogę zniszczyć? Tego nie, tylko tamten. W ogóle patrzcie, co znalazłem. Znalazłem coś fajnego. Uhu! Widzieliście? Crafting table. Tak, to też zajęło mi kolejne dwie albo trzy minuty, żeby znaleźć ten crafting table. Ale powiem wam, że ta mapeczka jest naprawdę trudna. Pyk, pyk, pyk. Tak. Dziękuję ślicznie. No dobra, słuchajcie, mamy kolejny czerwony. A, nie tutaj, tutaj powinienem położyć. Blok dźwięku, okej. Game mode, uh, adventure. Blok dźwięku, jak zrobić, to muszę znowu coś skraftować. Note blocka muszę skraftować. Okej, dobra, pyk, pyk. Blok dźwięku, panie i panowie, robi się tak. E, proszę bardzo, pyk. Hii. Czerwony proszek kolejny. Dziękuję bardzo. Lej. Juhu. Ajajaj. Mhm. Mhm. Jest. Du, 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 du. Proszę bardzo, lej. Hopera mamy. I co? Potrawka z królika. To chyba randomowo można było jakoś położyć te, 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 te wszystkie rzeczy. Nie trzeba było tutaj jakoś... A, trzeba było jakoś to ułożyć. Serio? A jak? Ja nigdy nie robiłem chyba potrawki z królika. O jacie, jak to ułożyć trzeba. <gasps> Tak trzeba. Naprawdę? A jakbym położył tak, to nic? Okej, a jakbym tak położył? A jakbym tak położył? Okej, naprawdę musi być takie ułożenie na potrawkę z królika. To jest bardzo trudny crafting. Okej. Pyk. Co ty zrobiłeś? Moja jednostka centralna! O nie, to po co pociągnęłaś ten czerwony proszek? Krótki epilog. Po zniszczeniu systemu i odłączeniu się ludzkości od świata cyfrowego odkryliśmy, że system oszukiwał nas przez lata. Życie na powierzchni Ziemi jest bezpiecznie, bezpieczne od dziesięciu lat, więc zaczęliśmy kopać ku powierzchni, aż w końcu zobaczyliśmy światło. Dziękuję za grę. Mam nadzieję, że ci się spodobała. Jeśli, jeżeli tak było, to zachęcam cię do zostawienia diamencika. Jeżeli masz jakieś uwagi, kontakt ze mną jest na minecraft mapy kropka p l oraz na Discordzie Borish Crew. Do zobaczenia. No dobra, słuchajcie, znaleźliśmy się na dachu nagle.
naszego lobby. Pewnie dlatego, że autor chce nam po prostu pokazać, jak wygląda jego mapeczka. E, no cóż, słuchajcie, mapeczka fajna, fajna rzeczywiście jest mapeczka, więc myślę, że naprawdę warto tutaj było w nią zagrać. E, troszeczkę mam wrażenie, ten wątek wirtualnej rzeczywistości nie jest tutaj wykorzystany. Warto może pokazać na przykład, jak ci ludzie tutaj żyją pod ziemią, bo dopiero pod koniec mapy dowiadujemy się, że od dziesięciu lat żyjemy w wirtualnej rzeczywistości, żyjemy pod ziemią. Ziemia jest, na, na ziemi jest niebezpiecznie z jakiegoś powodu, nie wiemy z jakiej, z jakiego powodu, czy, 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 czy tak zanieczyszczy, zanieczyściliśmy planetę, że po prostu nie da się żyć, czy, czy, czy co się stało, czy jakaś asteroida walnęła tutaj? No nie wiemy, kompletnie nie wiemy, więc warto, słuchajcie, byłoby na tej mapeczce zrobić taki wstęp, taką otoczkę. Co tutaj w ogóle się dzieje, bo dostajemy info od jakiegoś Chrisa, że ma na, dla nas żetony do kasyna i idziemy grać. Więc, więc powiem wam, że, mm, że, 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 no cóż, że bardzo mało to mówi. Mówi to tylko ewentualnie to, że, że po prostu ludzie nie mają co tutaj robić w tej podziemnej bazie i wolą iść grać do kasyna wirtualnej rzeczywistości niż tutaj siedzieć. Więc tak czy inaczej, słuchajcie, no mm, sporo komend, sporo ciekawych komend, bardzo fajne rozwiązanie z labiryntem i z uciekającym e, diamentem, prawdopodobnie był to lis, e, to chyba było najfajniejsze w tej mapeczce. Em, e, fajny zwrot akcji, kiedy nie mogliśmy wydostać się z wirtualnej rzeczywistości. To też było naprawdę bardzo ciekawe. Um, no i co? No i to chyba tyle, kurczę. Tak długo nas nie męczył za bardzo ten komputer, prawda? Poza tym od razu teleportowaliśmy się do jego e, centrum sterowania, tak jakby, tak. E, i nagle, i nagle, dlaczego ja się tam dostałem w ogóle? Nie rozumiem. Um, z jakiego powodu, prawda? Wirtualna rzeczywistość miała nas tutaj w garści, dała nam jakiś labirynt, prawda, żeby móc go przejść i żeby uciec. No, z jakiegoś powodu nie chciała nas, nas, nas puścić, więc dlaczego teleportowała nas po prostu do swojego centrum dowodzenia? No słuchajcie, no ja się czepiam, ja wiem, że to są takie pierdoły, ale czasami na takie pierdoły warto zwracać uwagę, ponieważ to one tworzą tak naprawdę całość naszej mapy, tak? Kilka potknięć, no i już wtedy mamy jakieś dziwne myśli na temat fabuły mapy i, em, i jakichś tam braków. E, ale tak czy inaczej, słuchajcie, no bardzo miło gra się w taką mapeczkę. Lubię takie mapeczki, więc e, jeśli macie ochotę coś zbudować, no to pamiętajcie, że ja zagram w każdą mapeczkę, i w te lepsze, i w te gorsze, i w te średnie, e, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja mega doceniam waszą pracę, że je budujecie. No mamy ponad cztery tysiące map, słuchajcie, to jest naprawdę potężny wynik i jestem z was naprawdę dumny, że tyle mapeczek po prostu udało wam się stworzyć. No cóż, czekam na kolejne mapeczki. Jutro, mam nadzieję, już naprawimy sobie Minecraft na krawędzi. To polecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, w którym zwiedzimy kopalnię za moim domem, które właśnie będą przebudowane, oraz zmienimy sobie troszeczkę wystrój naszego domku, ponieważ warto. Ten domek jest brzydki jak na razie, A mam, myślę, na niego całkiem fajny pomysł. No dobra, słuchajcie, e, kończymy, ponieważ ostatnio puszczam odcinki wam, które trwają po czterdzieści pięćdziesiąt minut, e, a pół godziny to już chyba u mnie standard, więc e, czasami wypada wrzucić jakieś krótsze odcinki. Tym razem dzisiaj się nie udało. Jutro pewnie też się nie uda, bo Minecraft na krawędzi trwa e, swoje. E, więc e, dajcie też znać w komentarzach, jakie filmy lubicie oglądać, czy te dłuższe, czy te krótsze, może ile minut. E, no dajcie znać, słuchajcie, mi to naprawdę bardzo pomaga. Dobra, trzymajcie się, dzięki, do usłyszenia, no i cześć, hej!